Mm, hej, cześć ludzie. E, witam was w moim najlepszym filmie, który jest najlepszym prankiem na całym YouTubie. Ogólnie to chciałbym was prosić, żebyście mi tutaj e, subskrybowali, lajkowali, e, bo tak musi być. <clears throat> A więc e, w ogóle tutaj trochę wiatr wieje, trochę zimno tutaj jest, mnie to dziwi. Ale tak, witam was w mm, pranku. Tylko mówię cicho, żeby tutaj nikt nie słyszał lepiej, bo się skapną, że tutaj mm, siedzę z maczetą, to mogą coś zrobić. Są głupi ludzie, nie mają dystansu do siebie, do niczego nie mają, więc witam was w Zabijam Ludzi prank. Jakoś dziwi mnie, że nikt tego jeszcze nie zrobił, ale no po prostu tak, e, głównie specjalnie po to wyjechałem do innego miasta, e, e, tego, e, Sos Lantos, żeby ten, coś nie, więc okej, zaczynam. Cześć. Haha. Haha. A, zabiłem cię. <laughs> Cześć. Za prank, bro. <laughs> Ale fajnie. Spodziewałem się, że będzie tutaj tak fajnie. Cześć. Ale fajnie tu jest. <laughs> Ej, ej. It's a prank. It's a prank, bro. Co? Jeszcze laj, to jest tylko prank. Halo. I czas, just a prank, bro. Jaki co ten tyle kul wytrzymuje? A, ustrzelili mnie. Ale by, by, było warto. I just a prank. Halo. Ludzie nie mają dystansu do siebie. To tylko żarty, zabiję parę osób dla żartu, przecież mam kamerę nawet na sobie. Ja to lepiej się schowam. Oni są jakiś głupi. Jakiś przechiści, przecież to tylko prank. Dlaczego oni? Dobra ludziska, ja tutaj poczekam parę godzin i wyślę to za parę dni lepiej, jak wrócę jeszcze do mojego miasta w Polsce. Jednak ludzie w Ameryce, w tym Sozlanto, są debilami jakimiś. Dobra, żegnam, subskrybujcie, lajkujcie, wchodźcie na mojego Facebooka, Instagrama, Snapchata i wszystko i dajcie mi donaty. E, dziękuję. Żegnam.